Gdybyśmy przesiedzieli łącznie ten czas spędzony w październiku na spektaklach teatralnych, to byłaby doba. Bylibyśmy przez cały dzień i noc na przedstawieniach, które poruszają nasz umysł, nasze serce, nasze emocje, naszą wyobraźnię. To właśnie daje nam Kierunek Wschód, festiwal wymyślony przez Teatr Dramatyczny, który zaprasza tutaj specjalnych gości. Mówimy o tym, ale podkreślamy, bo to jest właściwie dla Państwa i dzięki Państwu takie właśnie przeżycie teatralne.
Bardzo nas to cieszy. Mam nadzieję, że za rok spotkamy się w tym samym gronie albo jeszcze większym. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie i życzymy przyjemnego odbioru.